siedemnastu uczestników wzięło udział w kajakarskich szóstych wyścigach australijskich na rzece Łynie, organizowanych w niedzielę trzynastego września. Wśród pań niepokonana była Ewelina Biały, natomiast wśród panów Dawid Wobolewicz.
W kategorii kobiet zgłosiło się pięć pań. Bryszkowska Anna, Kwiatkowska Bożena, Kondrat Krystyna, Szczepkowska Anka i Biały Ewelina. W wyniku eliminacji pierwsze miejsce zajęła Ewelina Biały po raz szósty. Brawa! Przypomnę, puchary i nagrody wręczają burmistrz miasta Krzysztof Nałęcz i dyrektor Wydziału Edukacji Starostwa Powiatowego Krzysztof Karolewski. Drugie miejsce zajęła Kondrat Krystyna. Trzecie miejsce uczennica liceum Ania Bryszkowska. I czwarte miejsce Ania Szczepkowska, również Liceum Ogólnokształcące. No i przechodzimy do panów. Do zawodu zgłosiło się dwanaście osób. W wyniku eliminacji do ćwierćfinału awansowali Stolarkiewicz, Zaorski, Wobolewicz, Drozdowski, Potymko, Prokocki, Śliwiński i Wójcik. W wyniku eliminacji w finale spotkali się Wobolewicz i Stolarkiewicz. Wygrał Dawid Wobolewicz, uczeń Liceum Ogólnokształcącego. Klasa maturalna. Średnia ocen pięć zero. Można pogodzić sport z nauką.
Drugie miejsce nasz stały uczestnik zawodów, pan Janusz Stolarkiewicz, nauczyciel w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden, czyli w popularnym Mechaniaku. Przypomnę, że w ubiegłym roku pan Janusz nie ukończył, ponieważ miał wywrotkę, potrenował i widać efekty. Trzecie miejsce w szkolnym pojedynku Wójcik Prokocki wygrał Szymon Prokocki, trzecie miejsce zajął. Czwarte miejsce Paweł Wójcik, również liceum ogólnokształcące. I jeszcze dla zawodnika najstarszego, nie wypominamy tutaj nikomu wieku, ale również dla osoby, która nam bardzo pomogła w organizacji. Edward Zaorski, dziękujemy bardzo.